Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić proste i szybkie, no i oczywiście pyszne naleśniki. Będziemy potrzebowali dwie szklanki mąki pszennej, szklankę mleka, szklankę wody, najlepiej by było, gdyby była to woda gazowana, dwa jajka, mniej więcej pół łyżeczki soli i pół łyżeczki cukru. Na początek do miski wlewam mleko, dodaję jajka, sól i cukier. Wszystko dobrze wymieszam. I teraz dodam mąkę i wodę i już całość zmiksuję robocikiem. Gotowe ciasto powinno być gładkie, nie mieć żadnych grudek oraz mieć konsystencję takiej dosyć gęstej śmietany. Wstawiam teraz tak przygotowane ciasto na naleśniki na pół godziny do lodówki. Na patelni podgrzałam malutką ilość oleju. Najlepiej byłoby, jeżeli podgrzalibyśmy sklarowane masło, ale ja teraz dysponuję olejem. Podgrzałam go na patelni i teraz wylewam niewielką porcję ciasta naleśnikowego na rozgrzany olej. Mój naleśnik podsmażę na złoto z obu stron. Naleśniczki już są gotowe. Możemy je podawać z dżemem, z nutellą, z kremem, z bitą śmietaną, ale również można podawać je na e, sposób wytrawny, na przykład z pieczarkami, serem, mięsem lub też wykorzystać je do zrobienia krokietów. Naleśniki, gdy już są gotowe, smarujemy, przynajmniej ja dzisiaj podam je na słodko z dżemem. Naleśniki smaruję odrobiną dżemu.
I następnie składamy je. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Sposób klasyczny jest taki, że zawijamy odrobinę dwie strony naleśnika i następnie zwijamy w taki rulonik w ten sposób, bądź też możemy po prostu naleśnik złożyć na cztery. Jeszcze odrobinę. A więc na pół i na pół. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście bardzo zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę oczywiście smacznego.